Może przeprowadzić zamach na Shoguna. Co wy na to? To by było naprawdę już wysoki poziom trudności. Zamach na Shoguna, który najbardziej chroniona osoba w Japonii. Ale nasz ninja jest na tyle wykwalifikowany, że może mu się uda. 51% szans, że mu się uda. No sprawdzimy. A może zaczniemy od synów po kolei. Nie, z grubej rury. Dajmo. Więc zobaczymy. 50-50, rzut monetą. Żyć albo nie żyć. Tak jak mawiał. No nie, nie mawiał tak, ale coś w stylu tego gościa z dwoma twarzami <laughs> z Batmana. Dobra, zobaczymy. Jeszcze nie widziałem, żeby jak to wygląda. Widzicie, jak w mieście dokonuje zamachu, to jest zupełnie inna animacja. Więc też to jest ciekawe. O, jest nasz Shogun. O kurcze. To było niezłe. Ale nasz ninja jeszcze nie skończył. Świetne są te animacje. Tej jeszcze nie widziałem, więc sam jestem ciekaw, jak to się skończy. Walka. Który padnie? Oj, mój drogi ninja. Wróg zraniony. Jeszcze go nie zabiłem w takim razie. Zresztą ta animacja troszkę temu przeczyła, ale <laughs> no niech mu będzie. Tak więc na chwilę, na parę tur jest wykluczony z gry. Dobra, co tutaj mam? A, to jeszcze nie naprawiłem tego. Dobra, więc możemy... Aha, już nie macie punktu ruchu, tak? No trudno. Co tam jeszcze? Ta dwójka już też pójdzie. Wszystkie po prostu siły zbędne, jakie mamy, poślemy już tutaj na front pomału i przygotujemy się do ostatecznej inwazji, ostatecznej bitwy w tym Let's Playu. Zobaczcie, 25 prowincji i tylko szogunat został mi do... Widzicie, wszystkie cele spełnione oprócz Kyoto, czyli tego szogunatu. Wielkie miasto, nie będzie łatwo. No myślę, że możemy kończyć tę turę. <clears throat> Wiedziałem, że się nie odważą. O, i proszę bardzo. Kto się tam ruszył? W końcu. To był ten słynny... O, słynny, niesłynny. O, shit, jeszcze ci. No bo nie wyrobię. Ale nie, no co...
Czy ja wiem? Podobno mi tutaj zabordażowali, ale nie widzę, znaczy <laughs> zabordażowali. Dokonali inwazji, ale jakoś to co widzę temu przeczy, bo nie widzę tutaj żadnych wojsk. Dobra, ja wam na momencik tutaj podziękuję. No okej, witam was. No tak więc obadajmy sobie, jak tam nasza droga Chi. Już się ostatnio wytrenowało to ta umiejętność, więc możemy teraz rozplanować, na co wydać kolejne punkty. Może to 4 tury powinno starczyć, tym bardziej, że ten let's play już nie potrwa za długo. Tak, tych ewakuujemy z tego miasta. 3 na minusie, więc potrzebuję 4 oddziałów, żeby tam pilnowały. Okej, to weźmiemy wszyscy oprócz was. Te 4 oddziały łuczników tam będą pilnować. Okej, a to ta armia pójdzie już na Kyoto. Okej, teraz tym bardziej nasz ninja spróbuje wykonać kolejny zamach. Tym razem na syna i następcę, czyli kolejnego generała. Wykluczymy ich wszystkich generałów w ten sposób, jeśli się uda oczywiście. Wróg zraniony, patrzcie, kolejny raz udało mi się wymknąć śmierci. Okej, no ta armia to już naprawdę nie wiem, co tutaj robi. Ci z kolei... O, dobijemy tych z Chosokabe. Pożałują tego, że tutaj przypłynęli na swoich małych stateczkach. No, oczywiście automatyczne rozstrzygnięcie. Nie ma sensu, żeby się tutaj z nimi babrać. Świetnie. I cała inwazja Chosokabe. Mam nadzieję, że to była cała <laughs> inwazja. Została tutaj skutecznie odparta. Tymczasem nasz generał już całkiem nieźle wygląda, że tak powiem. Ale może to i jest git. Dobra, no i cofaj się już pod Kyoto. Kiedy już on tam dojdzie za te 3, raz, dwa, oj, troszkę tur, to wtedy dokonamy tej inwazji. Dobra, zabierze tych ze sobą, te 3 oddziały. Plus, no okej, tutaj wszyscy.
いかようにしたという。
No i zaatakujemy oczywiście w jednej turze dwoma armiami. To powinno naprawdę zrobić wrażenie na naszych przeciwnikach. Dobra, a co z kolei tutaj? No nie wiem, w razie co zbudujemy może z jeden oddział, bo boję się, że tutaj mają zamiar przeprowadzić jakąś inwazję. A ja tutaj nie mam, jak widzicie, żadnych armii w pobliżu. Więc wolałbym, żeby tego nie było.
Żeby nie stało się nic złego. Dobra, tak więc zapisujemy i możemy dawać turę. Wiecie, mnicha też tu już przetransportowałem, on będzie zmniejszał morale tej armii. Przynajmniej tuż przed uderzeniem. Spróbuję to zrobić. O, i tego Metsuka miałem się jeszcze pozbyć, a za chwilę nasz mnich się tym zajmie. Ten oddział zaraz wykituje po prostu. Oho, ci się tutaj schowali w krzaczorach. A widzicie, jednak mędy czereśniackie mnie zaatakowały jakimiś niewidzialnymi siłami. Tutaj nie wiem, skąd się wzięli, jeszcze ich turę temu nie było. Chociaż dostałem wyraźny komunikat, że ktoś tam przeprowadził inwazję. No nie wiem, jakiś pewnie błąd graficzny, tak więc nie będę pokazywać tej bitwy, to jakaś tam mała, skromna armia mnie atakuje, tym bardziej powinienem się obronić bez większego problemu, tak więc do usłyszenia już po bitwie. Okej, witam was, kolejne łatwe, proste i przyjemne zwycięstwo. 600 do 150, tak w zaokrągleniu. Dobra, od razu dobijemy ich, póki pamiętam, żeby mi się tu nie pamiętali niepotrzebnie. <laughs> Tylko 16 łuczników tam się utrzymało. Strategia identyczna jak w poprzednich bitwach, więc stwierdziłem, że nie ma sensu, żebym wam tutaj pokazywać 100 razy po prostu tą samą bitwę, jakby z replayu. I po prostu uznałem, że po prostu lepiej sobie poradzę sam. <laughs> Okej. Co my tutaj mamy? Tam został jeszcze jeden. Dobra, to tym się zajmie mnich. Go tam zaraz troszkę nawróci. 94% szans, no powinien sobie poradzić. Sprawdźmy. Świetnie. Zniszczył go psychicznie. Dobra, lecimy tutaj. I za nimi ten jeden oddział, który też weźmie, mam nadzieję, udział w tej bitwie. No i tutaj został tylko jeden generał. Właściwie to syn Daimyo, który nie został zraniony i może jeszcze brać udział w bitwie. Aj, stracono ninja. Trzeba było zapisać, no ale trudno, no. Straciłem ninja. Mego wykwalifikowanego i tak nie będzie mi już za bardzo potrzebny. No ale szkoda mi go, bo zżyłem już się z tym gościem. <laughs> Teraz długa droga przed nami. A pewnie usłana licznymi atakami ze strony Uesugi z jednej i Urakami z drugiej strony. Jak widzicie, nie jest to łatwe w tej chwili, no zostajemy po prostu atakowani z każdej strony. Z każdej możliwej strony. I w zasadzie No, możemy się spodziewać wszystkiego w każdej chwili inwazji na jakieś nasze ziemię. Przed chwilą zaatakowała nas Honma, która nie jest grywalną frakcją. Nie możemy nią zagrać nawet cheatując, więc niestety. Niektóre frakcje tutaj są tylko takie tak dodane dla picu, <laughs> można powiedzieć. Okej, 3 tury i droga miecza nam się wytrenuje. Po co ja patrzę na tą dyplomację? Z kasą można by coś zrobić w zasadzie. O, myślę, że możemy powiększać w dalszym ciągu te miasta. Żeby nie było tak bidnie, o na przykład tutaj. Tak samo tutaj jest jeszcze nieulepszone. Tak więc koniec kolejnej tury. No jestem ciekaw, ile razy jeszcze nas zaatakują. O, Hattori <laughs> postanowili zniszczyć naszą farmę. <laughs> Jaką farmę? Naszą stadninę koni. No cóż, najazd wroga wiem. No i okej, tylko jedna wiadomość. Widzicie, szybko zleciała ta tura, no to ze względu na to, że praktycznie już nie mają czym tutaj dysponować. No proszę was. I teraz będą spamować co turę jednym oddziałem. God damn it. Aha, oczywiście musiał iść tam okrężną drogą. Bo nie mógłby iść po prostu prosto. No cóż. Zobaczymy, czy zdoła wrócić w tej samej turze. W sumie niepotrzebnie wysyłałem wszystkich. Trzeba było zostawić, wysłać tylko generała tam powiedzmy z dwoma oddziałami, a resztę zostawić. No ale to już tam, to już jest przeszłość. Yeah. Dobra, tutaj ulepszamy miasto. Co by tu jeszcze można zrobić? Honma się załamała pewnie. <laughs> Jak widzicie, ja tu jestem przygotowany przede wszystkim na atak z lądu w tych dwóch miastach i czterech tamtych na wschodzie. No a jeśli chodzi o inwazję z morza, to absolutnie nie jestem tutaj w stanie się przed tym obronić. No oczywiście, no jestem, jeśli nie jest to duża armia. Może spelunkę sobie jeszcze tutaj pykniemy. A ty, drogi mnichu, możesz pomału zacząć zmniejszać morale tamtej armii. O, świetnie, 60% szans. Tutaj nie ma chyba ryzyko. Osłabiono morale wroga, świetnie. I teraz tak, no jedna armia już jest gotowa do ataku. W każdej chwili może atakować. Więc już tam tutaj ustawimy. Ten jeden oddział, no cóż, co będzie czekać. No te mędy trzeba zgładzić koniecznie.
Jaki spadek FPS-ów niespodziewany. No i w końcu się ich pozbędziemy. Już mnie wkurzali od dłuższego czasu. Jakaś mała armia Hattori. Pewnie w tej chwili największa armia Hattori, jaką posiadają. <laughs> Właśnie ją stracili. Jakieś tam nawet naginaty były, no ale nic im nie pomogły. Dobra, więc spadamy stąd. Też się dołączcie tutaj do kolegów. I możemy tutaj mało spieprzać. Teraz zaatakujemy dwoma pełnymi armiami. Ten jeden oddział pójdzie do tej armii, za to tego łucznika tam gdzieś zostawimy. Ten oddział łuczników, nie łucznika. I zaatakujemy dwoma pełnymi armiami. A on nie wiem, gdzie mu się podziały te armie, bo tutaj stała jedna pełna, a tutaj druga pełna była. Jak widzicie, przede wszystkim właśnie samuraje z yari i samuraje łucznicy, czyli no doborowe jednostki, ale niedoświadczone. Widzicie, tylko kilka tam jakichś oddziałów na pierwszym poziomie doświadczenia, reszta to same nuby, które nie brały nigdy udziału w walce. No i cóż, zaatakujemy ten jeden oddział konnicy, ponieważ wtedy tamta cała armia wyjdzie im jako posiłki i stoczymy z nimi wojnę na polu, czyli jak równy z równym. Znaczy będziemy mieli dużą przewagę. No. Czyli nie będę musiał szturmować tego wielkiego miasta. No a później te resztki tam się wycofają i już w szturmie na Kyoto po prostu dopełnię formalności. No dobra. Więc ty też tutaj już czekasz. Zapisujemy. Sprawdzimy, jak tam. Jeszcze dwie tury. I możemy kończyć turę. Dlaczego? O, jakiś Metsuke Yusugi, zaraz go sprzątniemy. Tam mam akurat dwóch Metsuke w okolicy. Dlaczego nie będę kontynuować tej kampanii? No bo równie dobrze... Kurde. Nie dadzą człowiekowi się wypowiedzieć. Dobra, to... No nie wiem, to już może być trudniejsza bitwa, więc... Czy ja mam ją pokazywać? Tak myślę. No wyrównane szanse, powiem wam szczerze. On ma znaczną przewagę liczebną. Aczkolwiek ja się będę bronić. Tak myślę. Nie, dobra. Po co tutaj sztucznie przedłużać? Słyszymy się po bitwie. Okej, witam was. <laughs> Bitwa już trwa w najlepsze. Jak widzicie, deszcz, strzał spada dosłownie wszędzie. Chciałem wam pokazać po prostu kilka ciekawych obrazków z tej jakże zacnej gry.
No i po prostu, nie wiem, udowodnię wam, że wygrywam faktycznie te bitwy, których nie pokazuję. Jeszcze będziecie mówić, że cheatuję, po prostu włączam cheata na wygraną bitwę i tyle. Nic z tych rzeczy. Just a skill. Dobra, z tej strony mi tu zaczynają brać, więc zobaczymy, jak tam mi się uda zareagować na to. Dobra. Te trzy działy łuczników. A w zasadzie już mogę ich na te mury z powrotem zainstalować, że tak powiem. Dobra, z kolei ty tutaj na tej bramie są względnie bezpieczni, więc też warto o tym pamiętać. Okej, z tej strony już praktycznie nie ma żadnej bitwy. Tylko jakieś tam resztki, niedobitki. Oho, ho, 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 a któż to mi postanowił zrobić jakąś dywersję z boczku? Nieładnie, nieładnie. Dobra, z kolei wy jesteście tu już bynajmniej niepotrzebni. Wy koledzy też możecie już tam się udać. Okej. No i jak widzicie, bitwa myślę, że już z całą stanowczością wygrana. Też tutaj jest taka nieciekawa sytuacja. Ale te trzy oddziały powinny ich zatrzymać, już gęsto się tu zrobiło. Najlepiej właśnie działa ten mur włóczni, kiedy oni tak pojedynczo w tę murę wchodzą i tak na bieżąco po prostu zostają wycinani przez moich. Kiedy już ich się tutaj namnoży, tak, to już nie wygląda tak dobrze. Już... Aj, ci niestety już walczą, nie zdążyłem ich ustawić, ale też powinni sobie poradzić. Mogę też ustawiać tych zwykłych ashigaru, czy też w ogóle jednostki walczące wręcz na tych murach. I wtedy oni już bezpośrednio walczą z nimi, kiedy wchodzą w trakcie, więc absolutnie dobra opcja, ale ja broniąc się tymi ashigaru z yari wolę ich ustawić no, dosłownie metr za murem i po prostu użyć ich w charakterze po prostu tego muru włóczni. To jest najlepsza formacja, bardzo skuteczna. Wiem, że tak spamuję tą taktyką, ale jest ona po prostu skuteczna. Jest to moja ulubiona strategia i skoro się sprawdza, okej, ładujcie już w tego generałka. Masz dwóch generałów, tak? Zobaczymy, ile z nich zdąży wejść. <laughs> To już kilku potracił, tutaj jeszcze żadnego. Okej, w tym miejscu jest nieciekawa sytuacja, ale też już wkrótce powinno być git, bo tutaj już wbijają. Już jest szarża mojego drugiego oddziału i... Ech, no i rozpierdol, innymi słowy. Dobra. Tutaj te dwa oddziały można by wysłać pod te mury.
Czy ja was chcę? Dobra, wycofamy was, żebyście tutaj bez sensu nie ginęli. Jeśli jest w ogóle jakaś sensowna śmierć. Aj, no niestety nie zdążyłem ich ustawić. No a cóż, będą sobie. A wy co? Nie, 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 nie. Bez takich mi tutaj. Wszyscy teraz proponuję strzelać w nich. Z wami włącznie. A jak tutaj idzie? A spoko. Tutaj zaszarżowali ich. Wbili troszkę yari w tyłki swoich kolegów. Ale jak widocznie w niczym im to nie przeszkadzało.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
No okej. Zwycięstwo jest bliskie, w zasadzie ono już było bliskie dawno, dawno temu. Jak tutaj sobie poradzili? Poradzili sobie zacnie. I widzicie, nawet bez generała potrafimy się tutaj obronić. Wycięliśmy ich wszystkich generałów. <laughs> Jeszcze troszkę ich posmyramy strzałami po czapeczkach. Działają troszkę jak parasole, kiedy jest deszcz, więc bardzo funkcjonalne. Okej, myślę, że możemy już kończyć. No tak więc słyszymy się za momencik. <laughs> Okej, jak widać ołnie ich, jeśli chodzi o te obrony miast. Bo zobaczcie, 1300 do 500 stracone, stracili oni. Więc przewaga gigantyczna po mojej stronie. No i okej, pomału już się zbliżamy do ostatecznego rozwiązania kwestii szogunatu. Myślę, że jak najbardziej zasługujemy na miano szoguna. O, narodziła mi się córka, świetnie. Zobaczymy w ogóle, jak tam mój ród, dawno tam nie zaglądałem. Tych w ogóle możemy adoptowywać, tych generałów, bo zobaczcie, jakie są... Lojalność ich dosyć jest niska, więc adoptujemy ich, może ich wtedy... O, widzicie, od razu lojalność skacze. Przynajmniej o jeden do góry. Tych niestety już nie mogę, może są za starzy, nie wiem. Jak tam mam dwóch synów, którzy też są tacy średnio lojalni. Jestem ciekaw, z jakiego to powodu. Jeden już niedługo będę dziadkiem, <laughs> tutaj ma syna. Tam jeszcze kolejni synowie. Nieźle, nieźle. Aha, i to, o czym mówiłem przed tym, zanim mi brutalnie przerwano. Tutaj zbudujemy spelunkę. To mogę kontynuować absolutnie grę dalej, nie? Tutaj nie musi się kończyć na tych 25 prowincjach, nawet ta krótka kampania, którą za chwilę skończę. Mogę oczywiście kontynuować tutaj, zniszczyć, przejąć nawet całą Japonię. Raz udało mi się to zrobić bodajże klanem Date. Ale po co? Wydaje mi się, że najciekawsze właśnie jest w momencie, kiedy podbijamy to Kyoto i w tej chwili mógłbym po prostu wysłać jedną armię na wschód, drugą na zachód i prędzej czy później każda jedna prowincja, jedna po drugiej, jedną po drugiej bym zajął, bo Przeciwnicy nie są w stanie mi się przeciwstawić, nie są w stanie zbudować takiej armii, która mogłaby w ogóle konkurować, rywalizować z jakąś moją, więc to by była tylko kwestia czasu, aż bym zajął, więc dlatego tego nie chcę robić, to by było monotonne po prostu. I wydaje mi się, że optymalna właśnie ta kampania to na 25, zdobycie 25 prowincji. Tak, co się naprawi, te stadniny koni, czy jak to się tam nazywa. Sprawdźmy, czy mogę coś jeszcze tutaj zbudować. Bo czemu by nie? Tutaj dwie turki, świetnie. Okej, no wszystko. A może jeszcze troszkę zwerbuję w tych miastach granicznych, chociaż nie mam w tej chwili możliwości jak. Bo nie mam po prostu kasiorki. Mam tylko 500. 500, nie wiem, co to jest, golda? No chyba tak. To jest chyba w złocie. Dobra. Tak więc już w następnej turze myślę, że możemy zaatakować Kyoto. To już będzie epicka, epicka bitwa. Okej, jeszcze jakieś mnisi usługi. Ale po co to? To już jest za późno. Nie są w stanie mnie... Nic nie jest w stanie mnie w tej chwili powstrzymać przed przejęciem szogunatu. Mnich awansował, świetnie. O! Przy okazji wytrenowaliśmy naszą drogę miecza. Co by tu jeszcze? Może do wierności generałów. Jak się uda te 5 tur, to będzie git. I tutaj od razu sobie może zwerbujemy jeszcze po dwa oddziały. Na tym zachodzie jest znacznie trudniejsza sytuacja, bo na wschodzie to raz po raz Uesugi wyśle jakąś armię, ale nic tam konkretnego. A na zachodzie jest znacznie trudniej. O, jakiś ninja. No cóż, nie mam zamiaru się tym przejmować. A nie, jednak jeszcze jedna tura będzie potrzebna. Tych zaraz połączymy.
殿に従います。
I tak, ustawimy może tą jedną armię właśnie z tej strony. Myślę, że powinni tam dotrzeć. A drugą zaatakujemy właśnie tą. Chociaż...
お命じください。
A właśnie, nie głupie byłoby zamienić się tymi armiami. Jedną zrobimy taką właśnie silną, to będzie armia dowodzona przez mojego daimyo. A druga taka słabsza, jako wiecie, te posiłki. Tak, to w następnej turze ich ładnie tutaj porozdzielamy. A może już teraz to wstępnie uczynię. Więc tak, na pewno łucznicy Ashigaru pójdą do tej no, pseudo słabszej armii. A sam wezmę sobie łuczników, samurajów łuczników do tej lepszej. Co jeszcze? Na pewno wezmę te wszystkie oddziały do tej lepszej armii. Samurajów z Yari. No spoko, chyba tylko dwa oddziały będę mógł wziąć, więc Wy też udacie się do tej słabszej armii. Okej, a jeśli chodzi o Ashigaru z Yari, no to mam ich tutaj 2, 4, 6, 7 i to bardzo, bardzo doświadczonych. Tak, ten nie ma lepszych, więc nie ma sensu tutaj kombinować już z tymi Ashigaru. No to nic, zapisujemy i kończymy turę. Aha, zapomniałem, tym mnichem miałem osłabiać te morale ich. To już jest absolutna końcówka. Jeszcze pewnie jakieś ataki mi tam będą przeprowadzać. Niestety, bo nie chce mi się tego już bronić. No niestety muszę to. No i kolejny atak. Muszę to niestety bronić osobiście, bo komputer to przegra po prostu. O, w tej chwili zobaczcie, jakie doświadczone wojska. Ech, no cóż, przykro mi, nie chcę, ale muszę. <laughs> To już jest męczące, ponieważ to jest takie monotonne, ja to muszę co chwilę po prostu bronić w ten sam sposób. Nie chce mi się totalnie. No ale trudno, no. Jak trzeba, to trzeba. Słyszymy się. Albo nie, słyszymy się po bitwie, albo w trakcie bitwy, jak będzie się działo coś ciekawego. No to hej.